Cześć, bardzo miło mi Cię gościć na kanale. Mam przed sobą kilka komiksów. Są to nowości majowe od wydawnictwa Non Stop Comics. Co ważne, nie jest to pełen pakiet majowych komiksów od Non Stop Comics, jednakże wziąłem to, co mnie po prostu zainteresowało. I chciałbym Cię w tym momencie zaprosić na krótką prezentację. Sprawdzimy, co zawierają w sobie te trzy komiksy, czy mają jakąś zawartość dodatkową i czy ogólnie no, spodobają nam się, prawda? Bo o to chodzi. Więc zapraszam Cię na pierwsze spojrzenie w te komiksy. A zaczniemy od drugiego tomu komiksu W głowie Sherlocka Holmesa. Nie będę ukrywać, pierwszy tom, który też i teraz pokazuję, jest jednym z najoryginalniejszych komiksów, jakie ja do tej pory miałem przyjemność poznać. A to za sprawą chociażby o tego. To nie jest jedyny element, który mnie mocno zaskoczył, ale to jest tak interaktywna książka, to jest tak bardzo angażujący komiks, który nie tylko za pomocą kadrów wchłania nas, czytelnika, ale też za pomocą wielu ciekawych zabiegów. Obejrzyjcie tę stronę pod światło i żeby zobaczyć, co jest w środku, trzeba z drugiej strony po prostu podświetlić. To jest oryginalne. I niestety takich zabiegów ja praktycznie w ogóle nie widzę w żadnych innych komiksach. Jeżeli się mylę, jeżeli są takie komiksy, dajcie mi proszę znać. Natomiast obecnie mamy przed sobą drugi tom Sprawy skandalicznego biletu. I po raz kolejny okładka przyciąga uwagę. Za chwilę zobaczymy znowu ten bardzo oryginalny zabieg, który nie jest zbyt często stosowany. Identyczna sytuacja. Mamy tutaj otwór, który wskazuje na profil pewnego człowieka. To na pewno w tym momencie nie jest Sherlock Holmes. Z uwagi na to, że to jest drugi tom, mamy ścisłe powiązanie pewnej sprawy. A sprawa ta dotyczy biletu, tytułowego biletu. I zwykła konsultacja medyczna doktora Watsona okazuje się czymś o wiele bardziej brzemiennym w skutki, gdzie tajemniczy proszek odkryty na ubraniu pacjenta i bilet na szczególnego rodzaju spektakl podsuwają Sherlockowi Holmesowi trop spisku o niewyobrażalnym zasięgu. I z tego, co zdołałem już w tym momencie zauważyć, identyczna zabawa formą. Identyczna zabawa formą co poprzednio, to znaczy, że mamy oczywiście historię, kadry z wydarzeniami, ale także znajdujemy się w samej głowie Sherlocka Holmesa, dokonujemy czy uczestniczymy w dedukcji pewnych spraw, aby w efekcie końcowym rozwiązać tajemniczą zagadkę. Tak, więc ewidentnie komiks ten mocno wyróżnia się i może nawet inaczej powiem, on idealnie pasuje do świata Sherlocka Holmesa, do tego wybitnego umysłu.
I gdy Sherlock Holmes i doktor Watson są na tropie chińskiego magika, celem ataku staje się minister kolonii brytyjskich. Jaki spisek uknął siarkowy mag? Słynny detektyw zdecydowanie ma do czynienia z postacią równie tajemniczą, co niepokojącą. A to jeszcze nie koniec. Kilka miesięcy temu już recenzowałem pierwszy tom i wówczas zachwycałem się właśnie stroną wizualną i tym, w jaki sposób to wszystko się prezentuje. Więc w tym momencie też i śmiało mogę powiedzieć, warto to kupić. To jest świetna lektura, lektura zarówno dla młodszych, jak i starszych. Zapewnia przepyszną zabawę w odkrywanie tych wszystkich spraw, które tutaj mają miejsce. Spojrzę jeszcze na tylną stronę okładki, aby zobaczyć cenę. Cena tego komiksu to sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. Koszt pierwszego pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. Kolejny komiks, jaki chciałbym Ci pokazać, to Sweet Paprika, tom drugi. E, oczywiście jest to tom drugi, więc od razu też jej zestawiam z tomem pierwszym. Wcześniej nie miałem do czynienia z tą serią i zastanawiało mnie, kim jest Mirka Andolfo. Jest autorką kilku serii, na przykład Mercy, a także Wbrew naturze. I to jest jej kolejna seria, bardzo ciekawa seria, jaką jest Sweet Paprika. Paprika to odnosząca sukcesy nowojorska bizneswoman, która całe życie podporządkowała zawodowej karierze. Dawno temu ktoś złamał jej serce, dodatkowo surowe wychowanie uczyniło ją introwertyczką do wyniszczającego wręcz stopnia. Mimo to wciąż marzy o romantycznej miłości, tylko nie wie, od czego zacząć. Nie to co Bill, przystojny dostawca o anielskim usposobieniu, otoczony wianuszkiem rozkochanych w nim kobiet. Jego swobodna beztroska sprawia, że Paprika robi się bardziej nerwowa. Komiks uznano za połączenie seksu w Wielkim Mieście z dziennikiem Bridget Jones i doprawione szczyptą diabła ubierającego się u Prady. Więc z tego co widzę, jest to bardzo zabawna, ciekawa, pikantna seria komiksowa od docenianej na całym świecie właśnie Mariki Andolfo. Jest to lekka historia o zabarwieniu erotycznym, ponieważ mamy tutaj też i wiele scen, no myślę, że nadających się dla osoby dojrzalszej. Myślę, że niekoniecznie plus osiemnaście, ale plus, ale plus szesnaście już bym dał. Nawet zwracając uwagę na informacje z tyłu okładki, nie widzę adnotacji o tym, że to jest dla osób dorosłych. Tom drugi kosztuje pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt i tak samo tom pierwszy. Sweet Paprika posiada jeszcze galerię okładek. Możemy zerknąć na nią, chociaż jest dosyć pikantna z tego co widać, ale jest to na tyle sympatyczne, komediowe, romantyczne, więc myślę, że można spędzić przy tej lekturze zdecydowanie miło czas.
O, tutaj mamy Mirkę Andolfo, nagradzaną włoską autorkę, docenianą za jej silne postaci żeńskie. Ostatni komiks, jaki chciałbym Ci dzisiaj pokazać, to komiks zatytułowany Plot Holes od jednego z moich ulubionych scenarzystów, rysowników, jakim jest Sean Murphy. Jego styl rysowania jest tak mocno charakterystyczny. Poznałem go w bardzo, bardzo dobrej serii Batman Biały Rycerz. Czekamy na kontynuację, ale też i mam komiks Chrononauci, też od, od Murphy'ego i ta kreska, ona no, jest charakterystyczna i no, ona trafiła w mój gust. Dosłownie jestem nią zauroczony, zachwycony. Jak bardzo się ucieszyłem, gdy zobaczyłem, że Non Stop Comics właśnie wydaje kolejny komiks tego samego autora, bo jak się okazuje, Plot Holes to jeden z najambitniejszych projektów scenariuszowych Seana Murphy'ego. Literatura stanowi nie lada wyzwanie dla autorów. Wśród wielu wątków, przeróżnych przygód i złożonych profili postaci mogą się one łatwo pogubić i nie sprostać zadaniu przelania wszystkich założeń na papier. Plot Holes, składająca się z kilku postaci fikcyjnych zrekrutowanych z literatury gatunkowej, horroru, science fiction, fantasy, mangi i innych, ma jedno proste zadanie. Pod nadzorem redaktorki ma naprawić pogubione wątki dzieła literackiego. I ten opis, on mnie naprawdę bardzo intryguje, ponieważ mamy do czynienia z niesztampową fabułą. Okazuje się, że postacie fikcyjne odpowiadają za złożenie jakiejś fabuły, złożenie pewnego dzieła literackiego, co jest oryginalnym zabiegiem, z którym chyba się jeszcze nigdy nie spotkałem. Komiks zawiera również i trochę zawartości dodatkowej, którą chcę teraz pokazać. No widać, że bohaterowie są z pogranicza fantastyki. Tak, jest ich trochę. Mamy też i galerię okładek. Słuchaj, ja jestem zauroczony tą kreską. Ona jest bardzo specyficzna i jeżeli wpada tobie w oko, tak jak i mnie, to ja myślę, że jest na co czekać, jest, jest co czytać. Tak, Sean Murphy. Mamy jeszcze wzmiankę biograficzną.
I jeszcze inne dodatkowe informacje. Zerknijmy jeszcze przez chwilę na tylną stronę okładki, aby sprawdzić, ile okładkowo ten komiks kosztuje, a kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Zaprezentowałem już wszystkie komiksy, które otrzymałem od Nonstop Comics, za co bardzo serdecznie dziękuję. I Tobie serdecznie dziękuję za to, że spędziłeś, spędziłaś ze mną ten czas. Napisz w komentarzu, proszę, który z tych komiksów najbardziej przypadł Ci do gustu, który Ciebie najmocniej zaskoczył i z pewnością za jakiś czas stworzę materiał podsumowujący z odpowiedzią na zasadnicze pytanie, czy warto kupić, a może wypożyczyć i przeczytać, prawda? Dzięki serdeczne za to, że jesteś. Do zobaczenia. Cześć!